Siemano, witam was w odcinku o crossoverze bohaterów lepszym niż w Avengers Endgame. I mówię o Ben 10 i Generator Rex Przymierze Bohaterów w angielskiej wersji Heroes United. Jest to specjalny dwuczęściowy odcinek kreskówki Generator Rex z gościnnym pojawieniem się Bena Tennysona. Stanowi 10. i 11. odcinek trzeciego sezonu Generatora Rexa. Streszczenie fabuły. Nad Manhattanem otwiera się tajemniczy portal, który przyciąga uwagę Providence. Tymczasem Rex trenuje z Szóstym, rozmyślając nad swoimi czynami, wymyślając piosenkę Gen Rex. Agencja nie może nic zrobić z portalem, więc Rex, Bobo i Rebecca Holiday ruszają na miejsce. Rex dotyka portalu i zostaje odrzucony, zaś po chwili wylatuje z niego dziwna postać, która okazuje się być gigantozaurem. Stwór atakuje Rexa. Podczas potyczki z portalu uwalnia się druga postać i kieruje się do miasta, gdzie czeka na nią Szósty i Bobo. Rex myśli, że zyskał przewagę nad istotą, lecz wtedy on zmienia się w diamentogłowego. Chłopak wiesza mu się na szyję i próbuje go wyleczyć, lecz bez skutku, co go zaskakuje. Tymczasem Szósty dalej walczy z potworem i odcina kawałek jego ciała. Holiday skanuje go i przesyła dane Cezarowi. Rex rzuca diamentogłowego na most, gdzie ten zmienia się w polarnego, próbując atakować jego maszyny i rozszczepić je na kawałki. Rex przystosowuje się i rzuca nim w billboard, który zaczyna spadać na ulicę. To zmusza ich do przerwania bitwy i ratowania ludzi. Ben jako Gniew zeskakuje z dachu za Rexem, ratując Diane Farah. Po wszystkim Rex próbuje wyleczyć Gniewa, lecz to mu się nie udaje. Gniew postanawia powrócić do swojej ludzkiej postaci. Jest zły, gdy dowiaduje się, że nikt go nie zna. Właśnie wtedy pojawia się mechaniczna postać walcząca z Szóstym. Agent niszczy robota, ale w wyniku wybuchu odnosi ciężkie rany i zapada w śpiączkę. W szpitalu Providence Holiday wyjaśnia, że stworzenie było inne niż mutanty Ivo. Biały rycerz pokazuje, jak jego kawałek uciekł. Ben, zamknięty w kloszu i obwiniany przez Rexa za stan Szóstego, mówi, że mają do czynienia z równoległymi wersjami wszechświatów. Holiday mówi, że to jest tylko teoria, zaś Ben odpiera, że był w wielu z nich. Rex złości się, mówiąc, że nie ma sposobu, aby uciekł, po czym Tennyson zamienia się w ziąba. Kosmita odlatuje, by dowiedzieć się, czy ma rację, jednocześnie stara się odszukać możliwe przejście do swojego wymiaru. Rex podąża za nim. Chłopak lecąc zauważa, że w miejscu, gdzie powinien być Mr. Smoothies, nie ma go. Po krótkiej wymianie zdań pomiędzy bohaterami dochodzi do rozejmu. Następnie pojawia się Cezar i pozornie przygotowuje się do strzału. Ben, myśląc, że on chce strzelić w Rexa, broni go jako diamentogłowy, przez co niszczy broń. Gdy zbliża się Alfa, już w formie ducha, kosmita z nim walczy, co zmusza go do ucieczki.
Następnie Cezar wyjaśnia, że stworzył Alfę, aby kontrolować ewolucję nanitów. Lecz nie udało się. On jest formą życia, która jest niezrównoważona i niszczy inne organizmy z nanitami w krótkiej chwili. Kiedy Alfa zaczął odbierać nanity organizmom, wysłał go do innego wymiaru, którym okazał się być wymiar Bena. Przypuszczają, że musiała to być nicość, gdzie połączył się z obcymi formami życia. Gdy Alfa atakuje statek, Cezar wyjaśnia, że broń była jedyną rzeczą, która mogła go zatrzymać. Następnie wsiada do kapsuły i odlatuje, zostawiając Alfę, Bena i Rexa, po czym statek wybucha. Tennyson ratuje Rexa jako kulopłot, temu jednak nie przypada do gustu zapach kosmity. Alfa atakuje następnie Zoo Providence, gdzie pochłania nanity kosmitów. W ostatniej chwili Szybcior ratuje Holiday, po czym pomaga Rexowi jako czteroręki walczyć z Alfą. Wróg dowiaduje się, że Rex ma nanit Omega i zamierza go pochłonąć. Następnie znów ucieka. Biały Rycerz mówi, że udał się on do słoju robali, który jest największym skupiskiem Iwo. Trio leci tam, po czym znajdują kolosalnego potwora, który ich atakuje. Alfa decyduje się włamać do Ultimatrixa, po czym zyskuje przemianę Inferno, Czterorękiego i Gigantozaura. Podczas bitwy Ben zyskuje nową formę Shock Squatcha, który zatrzymuje przez chwilę potwora. Rex prawie włącza Ultimatrix, lecz Alfa pochłania nanit Omega, po czym staje się Alfą i Omegą, początkiem i końcem. Ponieważ Alfa jest teraz nie do powstrzymania, a Rex nie ma swoich najmocniejszych broni, nie wie, jak walczyć. Ben zmienia się w Upgrade'a i łączy się z Rexem. Po długiej walce Ben odmienia się. Rex wpada na pomysł, aby Ben zmienił się w kulopłota, a on go wystrzeli prosto w nanit Omega. Tak też robią. Rex wykorzystuje swoje umiejętności, zmieniając Alfę w chmurę. Cezar strzela w niego, zmieniając go w kulę i otwiera portal dla Bena. Rex nie wie, co zrobić z Alfą, ponieważ waży on kilkaset ton. Tennyson zmienia się w Upchucka i połyka kulę, po czym wchodzi do portalu, myśląc, że jeszcze spotka się z Rexem. Później Rex dowiaduje się, że szósty wyzdrowiał. Cezar wstrzykuje Rexowi nanit Omega. Ten jednak ma obawy, czy brat wstrzyknął mu na pewno Omegę. Cezar zapewnia go, że w 99% na pewno. Rex zastanawia się, czy los pozwoli mu zobaczyć Bena ponownie. W nicości Alfa nie może pochłonąć żadnej materii, przez co zaczyna świecić i pękać. 10 ciekawostek. Czy wiedziałeś o tym, że to właśnie w tym odcinku mieliśmy okazję zobaczyć po raz pierwszy Shock Squatcha? Jest to jedna z najbardziej rozpoznawalnych transformacji z Ben 10 Omniverse, a mało kto wie, że to w tym odcinku miał swój debiut. Nie wiadomo, w którym dokładnie momencie czasu Bena dzieje się Heroes United, ale musi mieć miejsce w Ben 10 Ultimate Alien. Pomiędzy odcinkiem Ben 10 000 powraca i początek końca. Między tymi odcinkami, ponieważ w tym pierwszym Ben odblokowuje starych kosmitów, których widzimy w Heroes United, a ten drugi jest jednym z trzech ostatnich odcinków serii Ultimate Alien, które przedstawiają wydarzenia jeden po drugim. I w tym ostatnim Ben traci Ultimatrix. Fragment, w którym Ben po raz drugi przemienia się w Gniewa, został wycięty w wersji azjatyckiej i polskiej.
W przeciwieństwie do Ultimate Alien, Ben nie wykrzykuje nazw swoich kosmitów po przemianie w nich, ponieważ scenarzyści zapomnieli to napisać. Nie używa także żadnej ze swoich ostatecznych form, podczas gdy robi to w Hero Times 2. Jest to komiksowa kontynuacja odcinka, który dzisiaj omawiam. Dajcie znać, czy zrobić o tym oddzielny odcinek. Odcinek pierwotnie miał dwa robocze tytuły: Rex X i Gen 10. Ten ostatni tytuł został później nieco zmodyfikowany i użyty jako Ben Gen 10. Jest to odcinek, jak Ben 10 z reboota spotyka się z młodym generatorem Rexem. O tym też mogę nagrać film. Sky Slider to jedyna dostępna maszyna, której Rex nie używa w odcinku specjalnym. Miotacz próżniowy używany przez Cezara jest podobny do projektora nicości z Bena 10. Odcinek wspomniany jest w jednym z komiksów serii Generator Rex, gdzie widzimy, jak przeciwnik bohaterskiego Ivo podróżuje w czasie do starożytnego Egiptu. Piosenka śpiewana przez Rexa podczas treningu przypomina piosenkę z czołówki pierwszej serii Ben 10. Ben w tym odcinku wchłania nanity, czyni go jedyną osobą w całym swoim wymiarze, która je posiada. Na dzisiaj to by było na tyle. Jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę i subka. Do usłyszenia. Siema.